Do you think it's right to leave me all alone like this? There's so much to reminisce.
Come back to reality, Don.
Kiedy byłaś ze mną blisko, zachowywałaś się jak pierdolona dama. Mówiłaś, że tylko jebany kolega i się zmieni. Ty zmieniłaś orientację i się bawiłaś z nim. Poświęcałem całe moje serce i czas, kiedy tobie było smutno. Robiłem wszystko, by twój uśmiech powrócił znów. Poszedł do jakiegoś śmiecia, który się zatrzymał i ciągnie tą samą grę, a nigdy nic nie osiągnie w swoim nieudolnym życiu. Zawsze ci pomagałem, ale byłaś tym pedałem. Gdy była kłótnia, próbowałem ją rozwiązać, ale z tobą nie da się rozmawiać. Chciałaś, bym był zazdrosną kurwą, ale wyjebane na ciebie mam. Przez co płakałem nocami, czułem się winny, a teraz na ciebie szczam.
Fałszywe dziwki, nie wszystkich. Tylko wypierdalaj z mego życia, nie potrzebuję fałszywej kurwy tu. Tak dawno zmarnowanej dziwki nie widziałem. Obrażona suka siedzi z jakimś pedałem. Zablokowałem cię, suka, bo jesteś mi kurwa zbędna. Zamieniłaś bossa na randomowego śmiecia. Jeszcze dziwka będzie żałować tego, teraz ci mi tego. Teraz wyciągaj chuja, go zabieraj. Chciałeś mnie zobaczyć, gówno z podłogi teraz zbieraj. Wiem, że to usłyszysz, ale aktualnie mnie tu jebiesz. Kiedyś mi napiszesz, jaki miły byłem dla ciebie. Teraz wolę ludzi, kiedy jeden, potem mały ludzik, znowu duży, gdy zobaczę nową lalę, jeje. A przy tobie, suko, już mi nic nie staje.
Jeszcze ja prosto z nowej części. Na i ciągle spokój, suka myśli, że mnie kręci. Wysyłają propozycje, a są kurwa beznadziejni. Nawijasz o pieniądzach, a nie stać cię na ciepły grzejnik, yeah. Dookoła telewizja, kamera na mnie ciągle skręcona, yeah. Przynajmniej nie wpierdala mi się pod nogi, yeah. Mam charakter i pieniądze, wszystko o co zapytać chcesz. Pojebany jak Joker, wchodzę sobie z nową zwrotą, yeah. Dobra, zamknij się, suki to mój flex, yeah. Mam nowy flex, yeah. Wszystkie mogę mieć, yeah. A ty pierdolisz jak jakiś zjeb, kurwa chuj, depresja, check. Dziś rozjebie kurwa się, yeah. Teraz żegnam się, żegnam się.